Dawid Kubacki, który najwyżej w Zakopanem był na szesnastym miejscu. Nieźle skakał dzisiaj w treningach, sto dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia siedem i pół metra. To najlepszy jego sezon w karierze, bo jest przecież dwudziesty w Pucharze Świata, choć podobnie jak u Stefana Huli, ostatnie konkursy nierewelacyjne, szczególnie ten drugi w Wiśle, gdzie nie było go w trzydziestce. Dawid Kubacki. Ale teraz dobry skok Dawida. Podobnie jak w dwóch treningach, gdzie jak mówiłem było sto dwadzieścia siedem i pół, sto dwadzieścia siedem metrów. Teraz też przekroczona, em, osiągnięta odległość stu dwudziestu pięciu metrów przez reprezentanta Polski. Przypomnijmy, Jan Ziobro sto dwadzieścia cztery i pół, Stefan Hula sto dwadzieścia trzy, a więc Dawid Kubacki najlepiej z nich, osiem i dziewięć dziesiątych punktu dodane za wiatr. Dobre noty dla Polaka, trzy oceny po osiemnaście i pół punktu, jedna osiemnasta, więc osiemnastka, a więc on będzie najlepszy z biało-czerwonych spośród tych, którzy musieli się kwalifikować. Jest w tym momencie drugi za Jernejem Damianem, że Klub Olimpijczyka z Wysocka Wielkiego. Także młodzież z klubu Olimpijczyka w Racocie. Wszyscy teraz dopingują Piotra Żyłę. No dzisiaj podczas treningów rewelacyjnie nie skakał. Zresztą nigdy w Zakopanem, bo najlepszy jego wynik tutaj na Wielkiej Krokwi w historii jego występów to osiemnaste miejsce. No ale ten sezon ma znakomity, więc może i w Zakopanem będzie lepiej. Piotr Żyła, najlepszy skok ze wszystkich, które dzisiaj oglądaliśmy w jego wykonaniu. sto dwadzieścia siedem i pół metra, więc też najdalej z czterech Polaków, którzy do tej pory skakali. Oczywiście on ma pewne miejsce i w konkursie indywidualnym w niedzielę, jutro w drużynie, bo bez wątpienia czołowa trójka naszych skoczków, którzy są w dziesiątce Pucharu Świata, to są podstawowi trzej zawodnicy konkursu drużynowego. Zobaczymy, kto będzie czwartym, na kogo zdecyduje się dzisiaj Stefan Horngacher.
No ba! To proszę Państwa, sto dwadzieścia siedem i pół metra. No ba!
O, ładny, bardzo ładny skok Piotrka Żyły w trudnych warunkach.
Tak. Maciek Kot ma ten sezon najlepszy w karierze. Po raz pierwszy w karierze stanął na podium. Zajął drugie miejsce w Lillehammer. Był bardzo blisko podium w turnieju czterech skoczni. Zakopiańczyk Maciek Kot. Nie poleciał za daleko, ale pamiętajmy, dla niego to skok treningowy. Dziś w treningach było troszeczkę dalej niż teraz podczas kwalifikacji, bo stu dwudziestopięciometrowe odległości uzyskiwał tym razem sto dwadzieścia metrów Maćka, ale oczywiście to jest, jak mówimy, skok treningowy.
Nie ma z nami, drodzy Państwo, Stefana Krafta.
Świata Kamil Stoch, zwycięzca turnieju czterech skoczni, lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, cztery wygrane konkursy, w tym trzy ostatnie z rzędu, Bischofshofen i dwa razy Wisła. Dziś w treningach spokojnie, ale pięknie, sto dwadzieścia sześć, sto dwadzieścia osiem i pół metra. Kamil Stoch.
A jest około stutrzydziestometrowy skok reprezentanta Polski.
No i bardzo spokojny, bardzo na dużym luzie wykonany stok przez Kamila Stocha, skok wykonany przez Kamila Stocha, sto dwadzieścia osiem i pół metra. Widać, że czuje się pewnie, że pojawił się ten automatyzm, to natychmiastowe ułożenie się w powietrzu. No i pięknie to wygląda, kiedy obserwuje się Kamila w, w locie.
No i co istotne, badania lekarskie dokładne pokazały, że no z tym kolanem jego, o które się bardzo obawialiśmy, chyba nic poważnego się nie dzieje. Kamil mówi, że ma jak kolano jak młody chłopak, e, <laughs> chociaż czasami go trochę boli, ale